Hej, witajcie z tej strony Zapek, witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Lego City Undercover i ruszamy z, naszą, z naszym zadaniem dostania się do banku. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku odwiedziliśmy komisariat, zrobiliśmy parę fajnych rzeczy, a w tym odcinku ruszamy na Wiśniowe Wzgórza. W ogóle tu mam całą mapę Lego City. Pierwszy raz na mapie teraz jestem. I tyle mogę. Mapa Lego City i, wi i Wiśniowe Wzgórza. Wiśniowe Wzgórza to jest chyba to miejsce? Kurczę, co tu pokazuje? Aha, że w Wiśniowym Wzgórze, Wzgórzach mam zero odblokowanych postaci na dwadzieścia trzy, zero pojazdów, zero czerwonych klocków i zero złotych. A ogólnie w świecie mam cztery, cztery czerwone, dwa pojazdy, siedem postaci i jeden złoty na czterysta pięćdziesiąt. No, dużo tu będzie złotych klocków do zebrania, ale myślę, że tym będziemy się bardziej martwić na live'ie. A teraz ruszamy do naszego pojazdu. Załączamy syrenę, bo ruszamy na banku, bo tam chyba coś się złego dzieje. I nawet dość blisko jest, więc i przestępcy nie, byli, nie są aż tacy utalentowani, żeby gdzieś daleko od komisariatu atakować bank. To na skuterze przyjechał? Ręce do góry i wyłaź! Co to za... Co do... Klauni? Hm. Okej. Super przestępcy. Jeszcze się policjanci dają nabrać na wszystko. Same jokery! Uciekają, bo będziemy... Brać tego żartownisia! Dawaj, Chase. Goń go! Jedziemy. Zatrzymaj i aresztuj uciekającego kierowcę. O nie, on gdzie tam? Dobra. Uderzaj w samochód bandytę, by go zniszczyć. I mogę jeszcze dopalaczem go uderzyć. A, dobra. Nawet spoko, jedno serduszko ci zostało.
Goodbye.
No to pa. Oj, samochód został zniszczony, przynajmniej tego bandyty. On mi uciekł! Przez to, że była scenka, to mi tak daleko uciekł? Co ci mam zrobić, gościu? Aresztuj go. Dobra, to wychodzimy i go aresztujemy.
Stop!
Gdzie on jest?
Or I will keep running after you!
Tu jest, dobra.
I'll be honest, I'm getting kind of tired of you chasing.
Dawaj, goń go! Goń go! B. Mamy go! I teraz muszę jeszcze raz B nacisnąć.
You won't get away with this. The crooks run this town now.
Dobra, czyli taki quick time event jest.
Not for much longer.
I tyle, i znikł. Okej, jeden na trzy. Punkt kontrolny trwa zapisywanie. Kiedy zobaczysz migającą ikonę połączenia, naciśnij... A, ktoś dzwoni? A, dzwoni, dobra.
Chase, can you give me an update?
Cześć, daj znać, co się tam dzieje.
Yep, I just arrested the getaway driver.
Ta, właśnie aresztowałem naszego uciekiniera.
Great work!
Doskonale, no i rychło w czas, bo właśnie dostaliśmy zgłoszenie od kogoś przy czerwonej kafejce.
And good timing, because we just had a report from someone near the Red Cafe.
Zauważono włażącego na dach klauna.
They spotted a clown heading onto its rooftop.
Możliwe, że to jeden z tych naszych.
Could be one of our bad guys.
Either that or I'm about to ruin some kid's birthday party.
Albo to, albo zrujnuję jakiemu dzieciakowi przyjęcie urodzinowe.
I'm on my way.
Już tam jadę.
Now, where did I put my police issue whistle?
No gdzie ja położyłem swój policyjny gwizdek?
Ooh, one blow of that should get the traffic to stop for me.
U, jedno dmuchnięcie i ruch powinien się zatrzymać grzecznie. A. Nie, to jest tylko... Tu się mogę przebrać. Tu mam gwizdek.
Oh, wow. I just realized that I'm never gonna miss an ice cream truck again.
Okej. Dobra, ale to jest mój pojazd, więc nie muszę ten jechać innym. Włączymy syrenkę. Czy syrenę, nie syrenkę. I jedziemy tutaj. Jakiś dom w ogóle na lewo na mapie jest, nie wiem co on oznacza. Ale my jedziemy na misję. W ogóle czy tutaj będą jakieś takie typowe misje? Chociaż w menu jak wchodzę, to jest piętnaście pasków, tak jakby było piętnaście misji, ale na razie jeszcze nie widzę, żeby jakakolwiek była. O, auto holownicze też ma sygnały niebieskie? Nie powinno mieć żółtych. Dobra, nieważne. Okej, okej. Gdzie my tu mamy dostać się? Tutaj? Bo tutaj. Dzień dobry, jesteśmy. Do góry, dobra, dobra. Co dalej?
Everyone, can I get your attention?
Hej, wszyscy! Mogę prosić o uwagę?
Is anyone here a bank robbing clown?
Czy ktoś tutaj jest rabującym banki klaunem? Mhm. Chyba nie.
Oh, well, I didn't think it would be that easy.
No cóż, nie sądziłem, że to będzie takie proste. Lepiej zadzwonię do Eli.
I better check in with Ellie. Ellie, there's no sign of a clown up here.
Eli, ani śladu żadnego klauna.
Don't worry. I just updated your communicator's scanning software.
Nie martw się, właśnie zaktualizowałem oprogramowanie skanujące twojego komunikatora.
Use it to have a look around from the restaurant's rooftop and it'll show up anyone nearby who might be a robber.
Rozejrzyj się za pomocą z dachu, z jego pomocą z dachu restauracji, a pokażę ci w okolicy wszystkich odpowiadających profilowi.
And then?
You arrest them?
A potem? No aresztujesz kogoś. Okej. Mamy odblokowano skanowanie przestępców. No dobrze, to będziemy skanować. Punkty skanowania przestępców wskazują, że w pobliżu ukrywa się podejrzany. Czyli gdzieś tutaj. Weźmiemy sobie tylko te niebieskie monety. No nie mogę się oprzeć niebieskiej monecie. Okej. To teraz B. Muszę sobie kogoś... Ze... O, co to jest? Aha, ja sobie patrzę tutaj na ten. Na mapę tylko takim dziwnym... Się rusza? Się rusza. Takim dziwnym tym. Yy, dziwnym trybem, nie? I mogę sobie oglądać mapę. I tutaj mi strzałka niby pokazuje tego podejrzanego. Tutaj? Tu jest klaun, widzę go. Przytrzymaj A. Namierzamy cię, klaunie. Jest. Pamiętaj, że czerwony znacznik na mapie oznacza, że rabuś ukrywa się bądź ucieka. Okej, czyli jest na czerwono.
Oh, let's get to making this gray old place a little more pretty.
Czas się zabierać za upiększanie tego starego, zakurzonego miejsca.
<laughs> Oh, that's more like it.
No i od razu lepiej. Pięknie, przynajmniej tak na moje oko.
Beautiful, even if I do say so myself. <laughs>
Dobra, czerwony, czyli się ukrywa bądź ucieka.
I certainly came a long way just to water some stranger's plants.
Naprawdę nieźle się narobiłem, żeby podlać jakieś cudze rośliny. Czemu cudze rośliny podlewasz?
<laughs> Officer?
Mogę się wspiąć po nich? Mogę! Ło, dobra. Okej. Dobra. Klaunie rabusiu. Byłaś.
Whoa! Almost got me there, mister.
Uciekasz? Prawie mnie tam dorwał.
Nah, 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 nah.
Nie, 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 nie.
What
You doing down there, eh?
Yy, połóż skrzynkę na zielonej płytce podłogowej. Gdzie mam skrzynkę?
Can't you jump this high? You're making it very difficult for me to stay professional, you know?
Nie wyskoczę. Dobra. Sorry, że tak nie czytałem tych dialogów, bo się skupiłem na misji.
Boo-hoo!
Dobra, już wrócimy do dialogów. O, nie dasz rady tu wejść?
Can't you get up here? Come up and get me!
Chodź i mnie złap. Dobra, i teraz mogę coś tu ułożyć. Uhu!
See ya!
Czym się? Okej. I mamy grzybka. Dobra, ucieka. Gonić go! Gonić klauna.
Hey, Jack!
Ej, Jasiu, czemu nie wespniesz się na tą fasolę?
Why do you climb this here beanstalk? Oh, sorry.
O, sorki, popsuła się.
I busted it.
No nie, on tak będzie uciekał cały czas? No dobra. Tu co my mamy? Tropienie. Podążaj za śladami, aby znajdować obiekty Lego. Okej, okej. Czy ten klaun nie ucieknie mi? Jak ja tak będę się tutaj wolno tropił go? No, no dobra. Coś mam. Co to jest? Kółeczko. To kółeczko mogę dać tutaj. Aha, żeby odkręcić hydrant. Yy, gdzie mogę dać? Tu. I kręcimy. Okej, dobra, fajne to. Leci woda, leci. O, tu się zablokowała. Nie mogę, to skomplikowane. Dobra, leci dalej woda. I tam leci, leci dalej do końca. I czy tego na dole gościa coś zrobi- yy, ochlapie? Tylko się tu zablokowała chyba. Chyba pójdźmy ją do końca, już niech będzie. Leci dalej, leci, leci. Ochlapie pana? Nie ochlapie, ale zniszczmy to. Jak już to zacząłem robić, no to czemu by nie? Ups, przepraszam, niechcący. Albo chcący. Ale dużo kwiatków nam wyrosło tutaj. A my tu nie po kwiatki. Chociaż z kwiatków pewnie są monety. Może klocki wystawił. Ciekawe, co za klocki jeszcze tam tutaj się zdobywa. Tyle pytań, tak mało odpowiedzi. Czy możliwe, że ktoś mi napisał w komentarzu, ale ja jeszcze do tej pory nie przeczytałem komentarzy, bo nagrywam te odcinki przed opublikowaniem pierwszego. O, dobra, i teraz mogę tam sobie tam się wspiąć po tej, yy, tych roślinach. Bo ja ogólnie myślałem, że będę mógł yy, po tym skoczyć. Nie, tak nie działa. Ten clown się tam ukrył, w budzie pies pieska. Dobra. To my w takim razie się tu wespniemy. Weźmiemy te monety, a czemu by nie? I do łapki do góry i wyłaź.
Come out with your paws up. Oh, dang.
Kurczę no! Dobra, gonimy go, gonimy go.
Stop, or I will keep running after you.
Stój! Albo ben, nie będę cię dalej ścigał. Okej.
Quit running after me.
Okay. Co za mną biegniesz?
I'm an innocent clown.
Jesteś niewinnym klaunem.
Stop, please.
Stój, policja!
You'll never catch me.
Nigdy mnie nie złapiesz. No, złapię cię, złapię. Cyk. I tyle? Nie trzeba drugi raz klikać? Nie trzeba było.
Right.
Złapane. Dobra. Albo załatwimy to po dobroci, albo zrobi się nieprzyjemnie.
We can do this the easy way, or the hard way. Um, I'll take the easy way.
Eee, to ja wolę po dobroci.
I heard one of the other guys say he was gonna jump on a cargo ship if a robbery went bad.
Słyszałem, że jeden z ekipy planował w razie wpadki wskoczyć na jakiś statek towarowy.
So, do I get a nice cell now?
No, to jak, dostanę jakąś fajną celę?
Uh, sure.
Jasne.
Wow, that really was the easy way.
Rany, to naprawdę było proste.
What about a weekend break?
Rzeczywiście, no faktycznie. dwa na trzy. Jeszcze jednego nam brakuje gościa. Punkt kontrolny, trwa zapisywanie.
Chase, did you find the robber?
Chase, dopadłeś rabusia?
Your timing is uncanny.
Rany, masz niezwykle wyczucie czasu.
Yep, he's in custody.
Tak, zaobrączkowany.
It looks like one of the other robbers is at the docks.
Wygląda na to, że jeden jego kumpli zaszył się w dokach.
You want to arrest that guy too?
Tamtego też chcesz aresztować?
Now, let me just check my calendar.
Może niech tylko zajrzę w kalendarz.
Give me a call once you got him.
Za, przedzwoń, kiedy już go dopadniesz. No dobrze. Mam już ostatniego rabusia w dokach. Idziemy. Tylko pozwólcie, że... O, pozbieram sobie monety. Nie pozbieram tego? Eee, pozbierałem. Ciśnij Y, by wsiadać, wsiadać z pojazdów. To wiemy, tylko tutaj zostawiłem swój radiowóz. Na dole, pamiętam, więc wsiądziemy sobie do naszego radiowozu. I jedziemy aresztować ostatniego rabusia.
I'm gonna get in trouble for that.
Dobra. Dawaj to, dawaj to, dawaj to. O, troszeczkę ci samochód rozwaliłem, pani kobieto. Z klocków Lego, ale to nic. Teraz sobie naprawisz. Tam klocki wypadły, wystarczy sobie zbudować na nowo. Dobra, wracamy do doków. Podążaj za tropem monet z nawigacji satelitarnej, żeby dotrzeć do celu. To wiemy. Tu w ogóle policjantów jeździ po tym, po tym mieście. Miasto pełne policjantów. I jedziemy! Aż mam ochotę ułożyć sobie coś z klocków Lego, jak to wszystko tutaj widzę. Dobra. Tutaj chyba byliśmy na początku, nie? Tu zaczynaliśmy naszą przygodę. Mi się wydaje. Więc tutaj też będzie prawdopodobnie ten jeden z rabusiów. A, za wcześnie zahamowałem. Myślałem, że tak fajnie sobie tutaj wjadę, ale się nie udało. Dobra, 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 dobra. O nie! W drugą stronę. Dobra, w tą. Co my tutaj mamy? Jest na statku, tak? Chyba. Muszę tutaj wejść i go odszukać. Nie ma problemu. Dawaj, Chase. Znajdź miejsce do skanowania przestępców. No oczywiście. Tutaj jest. I skanujemy. Chodź, rabusiu. Już go widzę, już tutaj jest. To on w ogóle? No tak bez afro.
Ah, great.
No świetnie.
How am I gonna get in there?
Jak ja się mam tam dostać? Znajdź sposób, żeby dostać się na molo, a potem na statek. Idziemy. Nie będę jechał pojazdem, tylko idziemy.
Ah, oh, some fool.
Ech, jakiś dureń znowu rozwalił bramę.
Whoa, hey, uh, officer, can you do me a solid?
Ło, hej, panie władzo, poratujesz pan?
I need to get that gate open.
Potrzebuję otworzyć tę bramę.
It would be my pleasure.
Z wielką przyjemnością.
Great.
Świetnie. No to za mną.
Follow me.
Okej, to otwieraj bramę. Gdzie ty jedziesz? Tu jest brama obok. No to idziemy za tobą. Co mi tutaj wskażesz robić? A, podniesiesz mnie do góry. Okej. Dzięki za pomoc.
Go through the door up there.
Teraz przez te drzwi na górze.
And don't tell the foreman we did this.
I lepiej, żeby brygadzista nic o tym nie wiedział.
It's against health and safety regulations.
To wbrew wszelkim zasadom B H P. Domyślam się. Jeżdżenie na... Nie wiem, co to jest. Wózku widłowym chyba jest nieby-, zbyt niebezpieczne. Dobra, przez drzwi. Jesteśmy gdzieś tutaj w środku. I tu jest wajcha zwykła. Czyli wszystko, co jest oznaczone tymi kolorami, kółkiem z kolorami, to znaczy, że to są obiekty interaktywne. Dobrze wiedzieć. I brama się jeszcze otworzyła.
Ej, wielkie dzięki, to nie mieliście... I przypominam, ani słowa brygadziście. Spoko. I nie mieliście tutaj żadnego wejścia awaryjnego, tylko przez dach.
It took it right out of my hand.
Zabrała mi prosto z ręki. A przepraszam, mogę zapytać, jak dostanę się na towarowiec?
Uh, excuse me. Can you tell me how I get onto that cargo ship? Easy.
To proste.
I just whistle and Larry and the crane will give you a lift.
Zagwiżdżę tylko i Larry, nasz dźwigowiec, je tam podrzuci.
Great. Which I will gladly do once my lunch break is over.
Świetnie. Nawet chętnie to zrobię, jak tylko skończę przerwę śniadaniową.
Okay. Which will be never, because a lousy seagull stole my sandwich.
Okej. Co nie może nastąpić, bo parszywemu mewiszcie zajmu, zajumało?
I'll go and find it for you.
Pójdę coś poszukać. Chyba mu...
You'll know it's my sandwich as it's approximately the size of a sandwich.
Rozpoznasz to moja kanapka po tym, że jest mniej więcej rozmiarów kanapki. Okej. Chyba mu zajumali śniadanie. Dobra, tutaj widzę, że już możemy tropy sobie włączyć. Sprawdzę.
If it has cucumber in it, then it is not my sandwich.
Jeśli będzie z ogórkiem, to nie jest moja kanapka. Dobra, no to w sumie na w porcie byliśmy, to nie mam co chodzić tutaj szukać. Od razu spróbujmy iść śladami.
If it has sausage and jelly in it, then it is my sandwich.
Jak ma kiełbasę z kisielem, to moja kanapka. O, szukamy kanapki z kiełbasą z kiślem, czy tam z kisielem. Idę tędy, tędy. Słabo te ślady widać, a na szczęście się też pojawiają monetki, więc w sumie jak nie widzę do końca śladów, to mogę iść za monetami. Yy, dobra, bo się zgubiłem. Tu, tu. To muzyczka w ogóle tego. Odzyskaj, odzyskaj dla robotnika jego kanapkę, a on pomoże dostać się na statek. No chyba wiemy. To mewa mu zabrała kanapkę. Dobra, dawaj kanapkę.
Give me that sandwich, you flying rat!
Dodaj tę kanapkę, latający szczurze. Udało ci się znaleźć zaginioną kanapkę, oddaj mu. Proszę bardzo. Jeszcze będziesz musiał przerwę całą w takim razie odbyć.
It looks a bit gross. My sandwich!
Moja kanapka!
<laughs> My...
Moja kanapka! Proszę. Jedz. Bo szybko ci to poszło. Brawo! Misja wykonana.
Larry, give this guy a lift onto the ship.
Larry! Podrzuć do tego na pokład.
Sure thing, boss!
Jasna sprawa, szefie. Czyta gazetę i nogami sobie steruje. No dobra, kolejne zasady B H P złamane? A nie, to jakiś kosz jest specjalny, to chyba tędy można. No dawać do góry, panowie. No tu kogoś szukamy. Co tu się dzieje? Dobra, już wystarczy. Dalej nogami. Ej, popatrzyłbyś może, co ty tu robisz? Operatorze. No dobra, tu nic nie poniszczę. On się chyba schował tutaj, nie? Dopóki na tym statku jesteśmy, to nie wiem, czy się tutaj w przyszłości dostaniemy. Pewnie tak, ale... No i tak widzę, że tu za dużo więcej nic nie mogę zrobić. Oprócz tego, że mogę spróbować otworzyć ten kontener. Chodź tu!
Gah, the police! Not just any police.
Policja! Nie tylko policja!
I'm on a roll today.
Dziś działam z przytupem. Bo ja cię spróbuję złapać z przytupem, gościu. Gdzie tam skoczyłeś? Do wody! My potrafimy pływać? Potrafimy chyba. Dawaj! Dawaj, Chase! Goń go! Tego klauna niedobrego. Wow, zmywam się stąd.
I'm out of here.
Dobra.
Stop in the name of the law!
Stoi w imieniu prawa.
You
W życiu mnie nie złapiesz. No jeszcze się zdziwisz. Dawaj go, cyk i mamy. I trzy na trzy. Gotowe. I teraz zniknie, tak? Jej, napad na wiśniowy bank. Sprawa zamknięta. Dziękuję bardzo. I nawet osiągnięcie. Cyrki jakieś. Ukończ rozdział pierwszy, nowe twarze i dawni wrogowie. Rozdział dół, drugi, powiew przeszłości. Mamy rozmowę. To odbieramy.
Well, have you caught those clowns yet?
No i co, wyłapałeś już tych klaunów?
Yes, Chief.
Tak, szefie.
Then go and deal with the roadblock on Auburn Bay Bridge.
To idź zajmij się blokadą na moście Zatoką Auburn.
Those rookies have made a mess of it, and I doubt you can make it any worse.
Żółtodzioby narobiły tam bałaganu. Nie sądzę, żeby zdołał jeszcze pogorszyć sytuację. No dobra, to mamy kolejne zadanie chyba.
Hey, great work.
Hej, świetna robota. No i dobrze, że aresztowaliśmy tych malowanych bankowych rabusiów, bo inaczej byłby okrutny, medialny cyrk.
And it's a good thing we did arrest those bank robbing clowns. Otherwise, there might have been a media circus. A media circus?
Medialny cyrk?
Because they were dressed as clowns.
No wiesz, bo byli przebrani za klaunów. Jak w cyrku.
Like a circus.
Cyrkowe klauny.
Circus clowns!
Okej.
Is this thing on?
Czy coś to, jest, to, czy, czy to jeszcze działa? Dobra, jedź do blokady na moście nad zatoką Auburn. Auburn. Możliwe, że źle przeczytałem. Czasami te nazwy własne ciężko mi przeczytać, jak jakiegoś słowa nie znam. Ale jak się będzie powtarzało pewnie parę razy, to już będę wiedział, o co chodzi. No dobra. Tak, mamy tutaj tylko cywila i policjanta. Fajny w sumie ten jego strój cywilny jest. Do Chase'a. Ale chyba tu nie wskoczę do góry. Musiałbym jakoś kombinować. Ale z drugiej strony nie chce mi się. Ruszamy. Ruszamy za misją. Poruszu... Poruszer się nazywa to samochód? Chyba tak. Skończyliśmy rozdział pierwszy, więc bardzo się cieszę. Nie wiem, ile tutaj rozdziałów jest w tej grze, ale nie chcę sobie na razie spoilerować. Na razie fajnie mi się gra, takie rzeczywiście coś a la G T A. Mogę tędy jechać? Czemu tędy mi gra pokazujesz? Jak mogę tędy jechać? A, bo nie mogę tędy jechać! To dlatego mi tak gra pokazuje. No dobra, to ma sens. O, tędy też nie mogę. No dobra, takie rzeczywiście w miarę a la G T A, tylko jesteśmy po tej dobrej stronie, nie? Jak tu skaczą, tu uciekają. Zobaczymy, jak to się fabuła yy, nam rozwinie. Czy będziemy mogli jeździć innymi pojazdami? Ciekawe, czy w ogóle mogę wziąć jakiś inny pojazd. W sumie w imieniu prawa chyba mógłbym wziąć, nie? No nie wiem, na razie jedziemy na chyba misję drugą, albo trzecią, nie wiem jak to nawet liczyć. Zaraz zobaczymy. Punkt kontrolny osiągnięty, trwa zapisywanie.
Hmm.
Hmm. Jaka blokada i sami policjanci tu stoją.
You can drive, right?
Umiesz prowadzić, nie?
You gotta help me.
Musisz mi pomóc.
Don't worry.
Bez obaw. Ty lewo i do przodu, ty w tył i w prawo, ty w lewo, potem w prawo, a potem bardziej w lewo.
You, left and forward. You, back and right. You, left and right, then left a bit more. You keep doing what you're doing.
Ty rób to dalej co robisz, mi pasuje.
I like it.
I Chase'a tu brakło. Tak, to o to chodziło. Co to za różowy pojazd? O, jak poszedł. Jak burza. Jaki pojazd? To jest ta Natalia cała?
You, ma'am, you're gonna need your car.
A pani, proszę pani, muszę pani zabrać wóz.
Ona? Chyba ona. Co tu się dzieje? Jaki hardcore? Wszyscy uciekają.
Natalia!
Natalia! Tylko nie urwisko! O, dobrze, Chase. Wow. Co my tu mamy w slow motion? Nie! O, udało ci się uratować. Całe szczęście. Chyba jest zła.
You destroyed my car!
Zniszczyłeś mi samochód.
Wasn't wrecking my life enough for you?
Miało ci było mojego życia?
You look exactly as I remember you.
Wyglądasz dokładnie tak, jak cię zapamiętałem.
Don't try and sweet talk.
Weź mi już nie bierz pod włos.
I had to change my identity because of you.
Przez ciebie muszę żyć pod przykrywką.
I even had to change the color of my hair.
Nawet włosy musiałam przefarbować.
You weren't a blonde before?
Ty nie byłaś wcześniej blondynką?
Ugh.
Ty, co? O, idę do domu taty, żeby się pożegnać.
I'm going to my dad's cabin to say goodbye, and then I'm getting out of Lego City.
I tyle, mi, i tyle mnie w Lego City.
Will I see you again?
Czy jeszcze cię zobaczę?
No!
Nie. Okej.
What happened with the roadblock, Chase?
Cześć, co z tą blokadą?
Oh, an out-of-control vehicle.
A, pojazd wypadł z pasa, bez obaw.
Don't worry, I dealt with it.
Wszystkim się zająłem.
Okay.
Okej.
But I'll need a new car.
Ale przyda mi się nowy samochód, bo swój yy, zgubiłem.
I just, uh, lost mine. Actually, it wasn't even mine.
Właściwie, to nawet nie był mój.
No problem.
Żaden problem. Frank gubi go po dwa tygodniowo.
Frank loses about two a week. There's a police vehicle calling point near a diner just north of you.
W okolicy restauracji na północ od ciebie znajduje się policyjny punkt wezwania pojazdów.
Been out of use a while, though.
Tyle, że od pewnego czasu nieużywany.
So you'd like me to repair it?
I mam go dla ciebie naprawić.
You catch on quick, Chase.
Szybko łapiesz, Chase. Okej. Zbuduj punkt wezwania pojazdu. Dobra, czyli jesteśmy w nowej części mapy? Chyba tak. Czyli jednak to wszystko będzie odblokowane. Tak, dobrze myślę? No nie, bo my przejechaliśmy tym mostkiem. I tutaj w sumie nic nie ma chyba, ale tutaj się zaczyna ten punkt. Czyli nie wiem, czy to, to co jest przekreślone, będzie odblokowane w przyszłości, czy nie. Trudno w sumie określić. Lego City, jak sobie zmienię. Nie jest tylko Lego City. Aha, okej. Fort Meadhouse. A tutaj na przykład Narodowy Park Dzwonkowy. Aha, czyli to są dzielnice. Lego City, Auburn, Wiśniowe Wzgórza, Plac Festiwalowy, Śródmieście, Wyspa Albatrosa, tu jest chyba więzienie. Królewski Dziedziniec, Wyspa Apollo, Fresco, Pagoda, Plac Jasnych Świateł, Rajskie Plaże, kurczę, Lotnisko Lego City, Przedmieścia, Księżycowy Park, Wyspa Wolności, statua tam będzie, Most Blackwella, Narodowy Park, tu widzieliśmy. Dobra, dobra, sporo, sporo tej dzielnic mamy do zwiedzenia. Idziemy zbudować punkt wezwań wsparcia dla policjantów. O, czy tutaj jest coś, co się będzie dało tylko zniszczyć postacią, która niszczy srebrne klocki? Nie, chyba tak. Czyli będą normalnie podstawowe rzeczy, takie jakie były w innych grach Lego. Bardzo dobrze. Tu jakieś reklamy z tyłu. Krater i tu jest jakiś Viglant i Atena pojazd. Okej. Co my tu mamy?
Um, hi there.
E, e, dobry, wie pan coś może na temat tego starego punktu wezwania pojazdów?
Do you know anything about that old vehicle call-in point?
I can't worry about that.
Nie mam czasu się tym zajmować.
Look at my gas pumps.
Patrz na moje dystrybutory, są w kawałkach, a ja nie mam dystrybutorów, to i klientów.
They're in pieces. And no gas pumps means no customers. Although, thanks to our famous pickled egg, the opposite is not true.
Choć badania wskazują, że nasza pasta jajeczna też może napędzać diesla.
If you fix them, I'll make it worth your while.
No ale wiesz, jak je naprawisz, to nie pożałujesz. No dobra, czyli musimy wybudować ci dystrybutory. Czyli co ty tu robisz w tej chwili? Nic nie sprzedajesz, tylko się bujasz. Bujaj się na bujanym krześle. No dobrze, no dobrze, jesteśmy policjantem na służbie, więc ci pomożemy.
That's it. I'm ruined, I tell you.
I po ptokach, słowo daję, że jestem bankrutem. No to czemu sobie sam nie wybudowałeś? Nie potrafisz nic budować z klocków w mieście Lego City? Dwa na cztery. No już zaraz będziemy mieć te dystrybutory. Wszystkie wybudowane.
A disaster.
To katastrofa, plaga jakaś.
A calamity.
Trzy na cztery. I zaraz będzie cztery na cztery. Mamy to cztery na cztery. Oktan. Zaświecił się oktan.
You did it. The diner is saved.
Udało ci się. Bar ocalony.
What can I give you? An ice cream?
Co ci mogę podać? Lody? Hot doga?
A hot dog?
Lodowego hot doga?
An ice cream hot dog? I have a lot of those going spare.
Sporo ich mam na magazynie.
Oh, I know.
O, wiem. Możesz wziąć ten super klocek?
You could have this super brick. It'll help with building that vehicle calling point.
Pomoże ci w zbudowaniu tego punktu wezwania pojazdów.
And I think there's another super brick around here somewhere.
I chyba gdzieś tu zalega inny taki. Gdzie? Co to jest? Co to ma być? Dobra. Super klocek. Migający klocek na różne kolory. Super konstrukcja, cel osiągnięty. Jakieś konstrukcje tu będziemy robić, super, tak? Tu jeszcze mogę coś sobie wywęszyć. Dobra, to będzie drugi chyba. To poszukajmy. Od razu. Bo obstawiam, że skoro gościu mówił, że gdzieś tu taki drugi zalega, to pewnie gdzieś rzeczywiście tutaj zalega. Nie było śladów przez kawałek. Tylko gdzie on może być? Teraz się dowiemy. Jak tylko pójdziemy za tymi śladami pewnie. Okej, tu, tu. Tutaj? Jest drugi? Jest drugi. Troszeczkę inaczej wyglądał, ale jest. Okej, co to w ogóle robi? Tyle pytań, tak mało odpowiedzi, ale dobra. Zaraz w takim razie sprawdzimy, co my możemy zrobić z tych super klocków. B. Punkt wezwania osiem tysięcy. Aha. osiem tysięcy klocków mnie to kosztuje. Jeżeli te klocki co zbieram, to za to coś sobie mogę wybudować. Na przykład punkt wezwania. No to...
Whoa, that is
Wow, fajowe to. Fioletowe, niebieskie. Czekajcie, moment, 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 moment. Odblokowano super konstrukcję. Czekajcie, bo mi tu zaraz monety znikną. Zbudowana super konstrukcja i pierwsza z sześćdziesięciu pięciu. Odblokowano bojownik. O, moment. Tutaj klocki. Drugi na czterysta pięćdziesiąt. Czyli tu jeszcze jakieś super konstrukcje będziemy budować. No dobrze, czyli muszę pozbierać w takim razie, a czy no, zbierać dużo tych klocków, żeby w przyszłości móc coś budować. Okej, okej. Ma to sens, mniejszy czy większy.
No dobra, co my tu mamy? Tu możesz wzywać potrzebne ci w Lego City pojazdy. Mamy tylko... Ile tu rodzajów jest? Użytkowych mamy. Kryzysowe? To są? Tak, kryzysowe. I tylko jeden rodzaj mamy. Wybierz pojazd, a potem wciśnij A, żeby wezwać wybraną maszynę. Mamy tylko gliniaka i bojownika niestety mogę kupić za tysiąc. Chcę kupić za tysiąc? Bojownika? Nie, pojazd... Jejku, jeszcze mogę go przefarbować. No dobra. I to dużo tych kolorów jest. To za darmo? Chyba za darmo. Chyba w, polic- w polskiej policji jeżdżą srebrno chyba niebieskie, to zróbmy sobie niebieskiego. Będzie taka polska odmiana tego pojazdu. Punkt kontrolny osiągnięty, trwa zapisywanie.
Hey, Chase, there's another crime in progress.
Hej, Chase! Znowu nam się kroi zbrodnia.
Robbers have blockaded themselves on top of the Lego City T V building, and our officers can't get to them.
Złodzieje zabarykowali się na szczycie budynku telewizji Lego City, a funkcjonariusze nie mają jak do nich dotrzeć.
How can I help?
Jak niby mam pomóc?
You know I can't fly, right?
Wiesz, że nie umiem latać, tak?
Yeah, but my Uncle Duke's the sheriff of Bluebell National Park, and he's got some of the department's old grapple guns, which are great for climbing buildings.
Ta, ale mój wuj Duke jest szeryfem Narodowego Parku Dzwonkowego i ma w stanie stare policyjne miotacze z lin z hakiem, które, które są jak znalazł do wspinaczki.
And falling off buildings, which is why we stopped using them, right?
I spadania z budynków, z którego to powodu już ich nie używamy, tak?
Well, if you don't think you're up to it.
No, jeśli to dla ciebie za wysokie progi...
Oh, I'm up to it.
No nie, zupełnie w sam raz, świetnie.
Great! I'll tell my uncle you're on your way.
To powiem wujowi, że już tam jedziesz. Okej, czyli jedziemy weź wyrzutnię lin z hakiem od szeryfa Huckleberry'ego. Jedziemy po wyrzutnię. No dobrze. Mamy nasz pojazd. Niebieski cały, żeby ten srebrny był ładniejszy. Gdzie my jedziemy? Pokaż mapę. Gdzieś tu do góry. Okej, tu co my tu mamy? Co to jest pokazane? To jest komisariat? Komisariat Policji Lego City. Tu możesz kupować nowe pojazdy i kody. Aha, czyli to taki hub tu niby, coś, coś a la hub. No okej, no na hub to my nie... Czy pojazd taki chyba wolny? Czy mi się wydaje? Ma syrenę. A tak jak ma syrenę to spoko, ale nie chcemy używać jej, bo nie jedziemy na żadne wezwanie, tylko jedziemy po kotwiczkę. O, ale tu jest takie wioski tutaj są. Tam jakiś do góry był wyjazd na prawo. Dobra, taki skrót chyba w takim razie to był tam u góry. Ale my tu jesteśmy grzecznym policjantem i jeździmy sobie normalnie. Na pewno to był skrót, bo widzę, że to w lewo doprowadziło. I to taki tu ruch w ogóle na tych drogach. Co tu się dzieje? O, dobra, sprawdźmy, co tutaj jest. Trwa zapisywanie. Odkrywasz nową superkonstrukcję. Co tu mogę wybudować? Z ciekawości. Aby super, kupić tą superkonstrukcję, musisz znaleźć więcej klocków. klocków. Punkt wezwania też tu jest za osiem tysięcy. Okej, okej. Czyli superkonstrukcje to są tylko punkty wezwań? Czy coś jeszcze? Czy po prostu w miejscach, gdzie mogę wybudować superkonstrukcję, mogę sobie wybrać, co mogę wybudować, ale na razie tylko mam odblokowany punkt wezwań. Traktor tam jechał! Nawet traktory tu jeżdżą. No dobra, dobra. Ła, ła, ła. To może tu możemy jechać chyba skrótem.
A co będziemy jechać? Drogą. Jesteśmy już blisko celu. Ale wiecie co? Tak sobie myślę, że zanim tam wejdziemy do tego szeryfa, to sobie zakończymy dzisiejszy odcinek, bo nie wiem, jak to długo potrwa, a nie chcę przeciągać więcej niż pół godziny, więc myślę, <clears throat> że na dzisiaj to by było wszystko. Ja wam serdecznie dziękuję za dzisiaj. Zapraszam was do komentowania, zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do łapkowania. No i tradycyjnie ja się z wami żegnam. No i trzymajcie się. Cześć!